Hard to process all your negativity. If you
I wake up, I don't wanna make my bed. I'll save up all my energy. Instead, you take up all the energy I have inside. And I can't find a way to just ignore.
Hejka wszystkim, witam Was w poniedziałek. Dzisiaj postanowiłam, że zacznę nagrywać takiego study vloga czterech dni, żebyście zobaczyli, jak wygląda mój dzień w klasie maturalnej. Pierwsze co, to medytuję, co widzieliście. W sumie ostatnio to też pokazywałam, jakby pięć minut w zupełności wystarczy, żeby tak pozytywnie zacząć dzień. Ogarnęłam się i będę planować swój dzień. Dzisiaj mam kurs, także muszę jechać do centrum od razu po szkole. Muszę dzisiaj jeszcze zapłacić za właśnie zajęcia z jogi. Ten weekend cały przeznaczyłam na matmę i chemię, bo miałam mega dużo zadań do zrobienia. Także teraz muszę podgonić z biologią, więc myślę, że powtórzę sobie układ krwionośny i układ pokarmowy. Jeszcze zawsze planuję sobie takie przyjemności, żeby ta lista to do nie była czymś takim negatywnym, żeby mi się nie kojarzyła źle z obowiązkami, więc wolę sobie dodać coś pozytywnego. Nie wiem, ja tak lubię jakoś sobie dodawać pozytywne rzeczy, żeby ten dzień jednak był przyjemniejszy. Książka i maseczka. To jest taka moja lista to do. No i chciałabym cel na październik, bo no wiem, że październik się już zaczął, ale uznałam, że robię to razem z Wami i zdecydowanie chciałabym się skupić na YouTubie, bo wiem, że strasznie to zaniedbuję, jestem bardzo w tym nieregularna, więc chciałabym się do tego przyłożyć, żeby tak, wiecie, to rozwinąć, więc no, YouTube to będzie chyba mój jedyny cel w tym miesiącu. W ogóle <laughs> podłączyłam telefon, co nie, bo ja telefonem nagrywam, będę manifestować lepszy sprzęt, ale podłączyłam telefon wczoraj wieczorem do ładowarki. Tylko nie ogarnęłam, że ja ładowarki nie podłączam do kontaktu, więc ja rano budzę się i wiecie, chcę nagrywać i ja mam rozładowany telefon, także śmiesznie. Jakby jestem strasznie nieogarnięta, musiałam go ratować, ale żyje, nagrywa, także jestem szczęśliwa. Zobaczcie, w ogóle jakie mam fancy filiżanki do kawy. Słodziutkie są. Bardzo nie chce mi się iść do szkoły i chciałam sprawdzić z matmy, także super. Choć matma i tak lepiej idzie mi niż na przykład polski. Tu widzę tak po zadaniach, że lepiej mi wchodzą i że bardziej to rozumiem, więc jestem z siebie strasznie dumna, że taki progres zrobiłam w sumie od tamtego roku. No, tylko bardziej muszę się przyłożyć do chemii, bo no jednak idzie mi średnio, a zdaję ją na maturze, bo polski, no polski też mi idzie średnio, ale wiecie, ja chcę tylko go zaliczyć, nic więcej.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, Anywhere.
Zobaczcie, jaka dzisiaj jest ładna pogoda. Ja już jestem w centrum, zaraz zaczynam zajęcia. E, jestem trochę wcześniej, bo w ogóle nie poszłam na zajęcia takie dodatkowe z polskiego, ale uznałam, że sama sobie coś tam poczytam, bo jakoś nie wiem, wolę się sama pouczyć, jakoś lepiej mi to zostaje w głowie.
My search led me to the study of the spiritual forces with which all of us are blessed. And it was in this field that I came upon a clue. I want to describe my discovery in the simplest terms possible, because it will reveal to you why it is true that whatever the mind can conceive and believe, the mind can achieve.
I like that guy. We should hook him up with Meredith.
A baby what? A human?
And the agency require a character reference from my employer.
And fall right into your plagiarism.
That's the thing.
Just we good?
I'm good.
Odcinek obejrzony, e, więc teraz muszę ogarnąć następne rzeczy z listy to do, bo zrobiłam tylko kurs. A jest prawie dwudziesta pierwsza, więc nie fajnie. Mega się jaram, zapisałam się na siłkę i zaczynam w piątek. Piątek jest dzień wolny, więc rano sobie pojadę z siostrą i z mamą właśnie na siłownię. No a w czwartek mam jogę, pierwsze zajęcia. E, no także nie wiem, mega się cieszę. Matma dzisiaj mi też poszła mega dobrze, więc jestem zadowolona, bo jednak wiecie, w ogóle zrobiłam trochę tych zadań, e, więc byłoby mi przykro, gdyby mi słabo poszło. Kurs był całkiem spoko, e, nawet dobrze mi poszła ta obliczeniówka, więc się cieszę. Ale dostałam dwoje z chemii w szkole, więc <laughs> taka równowaga, wiecie, w przewodzie musi być. Także nie mogę się już doczekać czwartku i piątku. E, cieszę się, bo nie chcę tak, wiecie, tylko się uczyć w klasie maturalnej, no warto dbać też o swoje zdrowie psychiczne, jak i fizyczne. <laughs> Także chciałam o tym przypomnieć, bo wiem, że w natłoku tych wszystkich obowiązków łatwo po prostu o tym zapomnieć i tak zagubić się. Powiem Wam, że strasznie mi się nie chce, ale muszę zrobić tą biologię chociaż takie minimum. No i chętnie bym się położyła z książką i po prostu poleżała i poczytała.
My search led me to the study of the spiritual forces with which all of us are blessed. And it was in this field that I came upon a clue. I wanted
Więc na początku uczę się ze swoich notatek i w trakcie robię sobie takie mini notatki, czyli po prostu spisuję najważniejsze myśli, które muszę zapamiętać i dzięki temu łatwiej mi to po prostu zapamiętać i potem przywołać na przykład na sprawdzianie. A tutaj macie jeszcze notatki, jakbyście chcieli zerknąć.
When you speak of your it is true that whatever your mind feeds upon, your mind attracts to you. Now you see why it is important that you recognize that all success begins with definiteness of purpose.
Ale masz ładną marchewkę. Witam Was we wtorek. Przed chwilą wróciłam ze szkoły i miałam od razu korepetycję z matmy i robiliśmy jakieś zadanie maturalne z funkcji logarytmicznej. I właśnie dzisiaj pani też udała nam w ogóle maturę prawną z matmy. I mam osiemdziesiąt siedem procent, więc jestem z siebie dumna, bo jeszcze w tej marcowej, bo ja pisałam w ogóle próbną w marcu jeszcze, miałam sześćdziesiąt, bo nawet pięćdziesiąt dziewięć, coś takiego. I chciałabym Wam polecić, bo się pytacie, jak się uczę matmy. Ja w sumie, jeśli chodzi o powtórki, to robię tylko zadania z tego zbiorku. On jest naprawdę genialny. Mega mi się podoba. I macie tu podzielone, jakby wiecie, działy. I sobie zaplanowałam. Ja sobie tak piszę, w którym miesiącu muszę coś przerobić. I do grudnia myślę, że się na spokojnie wyrobię z tymi powtórkami i od stycznia będę robić arkusze. Taki jest plan. I sobie wszystkie odpowiedzi do tych zadań zapisuję w tym i pewnie jeszcze będę miała następny taki zeszyt i po prostu jak czegoś nie pamiętam, potrzebuję zobaczyć jakieś odpowiedzi, jak wracam, wiecie, do tych zadań, bo czasami sobie je przekartkowuję i patrzę, co umiem, co nie, co pamiętam, czego nie. I właśnie dlatego, nie wiem, chciałam mieć to wszystko w jednym miejscu, w takim zeszycie. Teraz będę sobie robiła listę to do. Na dzisiaj trochę plany mi się pozmieniły, bo jednak nie jedę do labu. Mamy spotkanie online, bo musimy załatwić takie nudniejsze rzeczy, czyli wiecie, jakieś papiery i tak dalej. Teraz wyjdę z Sisi i pójdziemy jeszcze odebrać paczkę mojej mamy. No i później siadam do nauki. W ogóle wczoraj oglądałam serial i tak się wkręciłam, że nie mogłam przestać. Więc dzisiaj mam postanowienie, że nie włączam Netflixa. Mam nadzieję, że mi się uda.
A clear picture in your mind of precisely what
Wstawiłam przed chwilą stories o labach, a teraz będę musiała obejrzeć filmik z angielskiego, taki godzinny dokument. Zawsze zaczynam od takich spraw pilnych, bo to mam na jutro. Miałam na to tydzień, ale ja zawsze robię wszystko na ostatnią chwilę. No, także zaczynam od takich spraw pilnych, które muszę zrobić na przykład na jutro i, i później na spokojnie sobie robię rzeczy, które mogę robić na spokojnie. No, a później zabiorę się za chemię, zadanka.
Motto. I serve. Those words.
A clear picture in your mind of precisely what you want in life.
Zobaczcie, co sobie przyniosłam czekoladę. Jakby czekolada będzie w każdym study vlogu, ale ja bardzo lubię jeść czekoladę, jak się uczę. Mam kawę i puszczę sobie jakąś playlistę na Spotify'u i dzięki temu ta nauka jest taka przyjemna i naprawdę lubię robić zadania i właśnie sobie słuchać, pić kawę, czekoladę jeść i nie wiem, fajnie tak spędzam czas, także możecie sobie znaleźć swoje umilacze nauki, żeby po prostu nauka nie była takim przykrym obowiązkiem, a żeby była chociaż trochę przyjemniejsza, ciekawsza, no bo wiadomo, nauka to, <laughs> szczególnie w klasie maturalnej, to jednak e, ważna część e, dnia. Robię izomerię optyczną z Medyka, czyli tak na bieżąco nauka. Ile zadań uda mi się zrobić, tyle zrobię, ile będę chciała. I powtórka. Powtarzam z Barbary Pac i będę robiła jeden dwa i jeden trzy. To jest układ okresowy, elektrony w atomach, liczby kwantowe. Tak to się prezentuje. I sobie chyba to rozpiszę, żeby do końca tygodnia zrobić jakby ten pierwszy cały dział, tak żeby mieć już go z głowy. I w ogóle czekam na drugą e, część tego zbioru, bo jest naprawdę spoko, ale ma mało tematów. Bo to jest tylko atom, obliczenia stechiometryczne, stężenie roztworów, pierwiastki bloków S E i P, także nawet D nie ma. No i są odpowiedzi, ale odpowiedzi są bardzo takie obszerne i są rozwiązania, więc to jest akurat mega spoko. Skończyłam przed chwilą korki z angielskiego, zrobiłam sobie kawę, już chyba czwartą dzisiaj, jestem uzależniona. No, ale robiłyśmy zadania ze słowotwórstwa, takie z egzaminu.
Dobrze, dobrze. Wow, Emila, ale co, co zrobiłaś? A dziękuję bardzo. Damn, ale ładne. Słodziak. Jest czwartek, właśnie wróciłam ze szkoły. E, miałam sprawdzian z angielskiego, ale dostałam piątkę, więc spoko. I teraz zbieram się na jogę. Mam e, zajęcia Vinyasa Flow pierwszy raz, więc jestem mega podjarana. E, z tego, co widziałam na Instagramie, to naprawdę fajnie się to zapowiada, więc lecimy zaraz, ale najpierw muszę sobie wybrać strój. I chyba wybiorę ten, taki z Gym Glamour. E, przez to, że jest najnowszy, to wiecie, jest mój ulubiony, zawsze tak mam. No i on jest taki dość wygodny, bo się dostosowuje do ciała. W ogóle bardzo chciałabym zrobić kurs nauczycielski z jogi, bo mega mnie to jara, także to jest taki mały kroczek w przód. Właśnie fajnie takie macie jakieś długoterminowe plany, żeby sobie je rozbić na takie mniejsze, żeby łatwiej było wam je zrealizować. I właśnie teraz zapisanie się na zajęcia z jogi to był mój mały cel. Zobaczcie, kto do mnie przyszedł. Cześć, Siseczka. Też chcesz iść na jogę? No, także zbieramy się. No, zbieramy się, Sisi.
Hazy mist, smoking rollies in the back of an Acura, acting like we sober with the pigs on the back of us, swerving through suburbia, you're bleeding naked, yes. Only urban to you, Culchies, I'm the culture, you fucking vulture, your girl's eyes rolling B, swear she ain't roll me on the road near the forest, but she forged for these nuts just for none. Now I'm busted, busted in your mama's house, smack the taste out your mouth. Take the biscuits and dip 'em, then dip them in the tea.
Ja już jestem w domu, zrobiłam sobie herbatkę. Bardzo mi się podobało, choć na początku czułam się strasznie nieswojo, ale to przez to, że wiecie, nowe miejsce, nowi ludzie i ja nigdy nie praktykowałam z kimś, więc dla mnie to było mega dziwne i na początku przez takie pierwsze minuty kompletnie nie mogłam się skupić. Ale myślę, że to jest okej, bo wiecie, to była pierwsza praktyka, więc muszę się też wdrożyć. Ale już później, jak zaczęliśmy tą główną sekwencję, to naprawdę mi się podobało. Miałam taką intencję, bo na początku jak się ustawia intencję, spokój, być bardziej uważnym, nie czuć się tak przytłoczona wszystkim. A później sobie zrobiłam tripa nocnego po starówce, bo było tak ślicznie, w ogóle było ciepło. A bo to ja po prostu byłam taka rozmarzona po treningu. I że te światełka wszystkie na starówce, bardzo ładnie. I przez to, że właśnie zrobiłam już zadania z chemii, to co chciałam się zrobić na lekcjach, teraz sobie odpocznę, poglądam serial, nie oglądałam go dwa dni, a później e, porobię biologię.